To wideo jest stricte rozrywkowe, więc zanim zainwestujesz swoje ciężko zarobione pieniądze, skontaktuj się z twoim doradcą lub zrób własne rozeznanie. Ja jestem tylko zjebem z internetu, wariatem, osobą niezrównoważoną psychicznie, a to wideo prezentuje tylko i wyłącznie moje halucynacje parazmysłowe i test mikrofonu.
Hej, <laughs> śpisz? Czekaj. Czekaj, skumaj to, czekaj. Śmieszny filmik ci pokażę. Czekaj, tylko ci podgłośnię najpierw chwilę. Czekaj, żebyś widział. O, dobra, czekaj, patrz, patrz. Skumaj to.
Dobrze wiesz, że nie zdarzy się to drugi raz. Dobrze wiesz, że to był nasz najlepszy czas. Słońca blask tego zawsze będzie ci brak. Zapamiętaj ten czas.
No i teraz czas odpocząć w sumie. Ach, czas na dobre wakacje.
No, wszystkim przyda się drobny urlop po tym całym zamieszaniu. Sama nie pamiętam, co dokładnie się stało, ale wiem, że jestem zmęczona i no tak jakoś po prostu.
A wiesz, bo ja i Cycu... Nie, nieważne. Nie ma to teraz znaczenia. A więc wszyscy biorą urlop, co nie?
Tak, ja już mam zaplanowany wyjazd do czeskiego lasu. A ty co planujesz?
Szczerze mówiąc, to jeszcze nie wiem, ale pewnie coś wymyślę.
No, to widzimy się, jak wrócę. Miłego odpoczynku.
Zasłużyłem sobie na to. W końcu ta cała sytuacja z podróżami w czasie i pomiędzy uniwersami dała mi się we znaki. Ech, no teraz planuję... Przepraszam. Tak, słucham?
Dzień dobry.
O, to pan, panie Jacku. Przepraszam, w czym mogę pomóc?
No jak to w czym? Stoimy prawie cały rok do tyłu z pracą. Mamy jeszcze masę roboty do wykonania.
Ale myślałem, że wszyscy bierzemy urlop.
Urlop to mają osoby, które pracowały. Ty sobie gdzieś zniknąłeś na cały ten czas.
Ale, panie Jacku, ja mam już zaplanowany cały wyjazd.
Nie myśl, że tak łatwo się wywiniesz.
Mogę przynajmniej, no nie wiem, pracować zdalnie z niego właśnie?
Niech ci będzie, ale pamiętaj, że mamy spore zaległości. Wszystko wyślę ci na maila.
No dobra, dzięki. Dobra, do widzenia, do widzenia. Chyba się wkopałem. No szkur...
Kombinezony, oczy po prostu byli w takich jasno-prezentowych, no tak jak typowo, identycznie jak nasi kosmonauci. I tu wszystko hermetycznie mieli na te kombinezony mieli takie jakby napompowane. I rąk nie widziałem, bo mieli takie rękawice.
Coś tutaj się zmieni, jakby te węże. Może one uciekną znowu? Tak, bo to są Eskulapa Królewski i Tygrysi, zobacz te nazwy w ogóle. Tak.
Patrz na to teraz. To nie księżyc, nie?
Czy nie jesteś subskrybentem Jacex? Posłuchaj ten dźwięk, by zostać subskrybentem Jacex.
O kurwa, o kurwa, o kurwa, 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 o kurwa.
Ja bardzo lubię penis, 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 ja.
Bang, bang. Bang, bang. Fire, fry. Bang, bang. Bang, bang. Fire, fry.
Proszę mi powiedzieć, czy pan lubi oglądać Jacex?
Czy ja wiem? Nie wiem, nie bardzo, ale to zależy jak, to w zależności od tego jest jak.
A jeżeli już pan ogląda, to najczęściej kto jest prowadzącym?
Przeważnie jakieś bardziej ci śmieszniejsi, ci tacy bardziej znani aktorzy, znaczy streamerzy.
A ile streamów w roku jest pan w stanie oglądnąć?
To w zależności, czy subskrybuję, czy nie.
No więc właśnie, najczęściej pan subskrybuje, czy nie?
No średnio tak subskrybować to raczej rzadko, raczej nie, prędzej bardziej.
A dlaczego pan niechętnie subskrybuje?
A ja wiem, nie odpowiem, nie powiem panu czego, nie powiem.
Dziękuję.
Dziękuję.
No i najlepsza część to, bo tam było ciemno. No i dlatego nie wiedział. A to była matka tamtego i... Jak to nie wiesz? No bo tam było ciemno. Rozumiesz? Bo to była matka tamtego i on nie wiedział. Czekaj. To mój szef. Później odzwonię. Dzień dobry, panie Arbaz.
Dzień dobry.
Wszystko już panu wysłałem na maila. Wykonałem wszystkie zaległości.
Tak, cóż, tak się składa, że trzeba jeszcze zamontować 8-godzinny film na jutro. Dasz radę to zrobić?
Tak, oczywiście, już biorę się do roboty.
Świetnie. Do usłyszenia.
No nie, to miał być urlop i odpoczynek. A teraz ciągle muszę pracować. To nie fair. Przecież ja nawet montować nie umiem.
Magda Gessler odwiedza restaurację, której specjalnością jest danie mięsny.
Przygotowałam pyszną kolację. To jest mój specjał.
Bun. Mięsny bun, który jest po prostu przesłodki. Tu ma kółka, tu ma okienko. Po prostu wszyscy moi znajomi to uwielbiają.
Mięsny bun to moje ulubione danie. Zawsze kiedy przyrządzamy go z Kasią, śpiewamy:
Mięsny bun, mięsny bun, zrób go sam, zrób go sam. Mięsny bun, mięsny bun, zrób go sam, zrób go sam.
Wygląd jest, ilość jest, smaku nie ma. Śmierdzi, jakby się spociła.
Kobieta pracująca, bieliznę piorąca.
Tak, słucham?
Cześć Asiu, mówi Kasia Cichopek z programu Gra Wstępna.
No, witam, witam.
Cześć, dostałam twój numer telefonu od twojego byłego chłopaka.
No tak, no pamiętam.
<laughs> Słuchaj Asiu, mam pytanie. Czy mogłabyś mi powiedzieć coś więcej na temat zalet?
No, zalet, no wie pani, no, ciężko mi jakieś wymyśleć. Jak go wspominam, to cały czas siedział w jakichś tych papierach swoich, jakiś kurwa, jaki metraż najmniejszy może mieć kawalerka, albo ilu studentów zmieści się na 10 metrach kwadratowych. Cały czas jeździł w delegacje. No z tymi delegacjami to się wyjaśnił temat szybko, gdy przyłapałam go z jego asystentką z agencji nieruchomości. No ale to najgorzej w sumie było z tymi chwilówkami, no co pozaciągał, że można było kurwa biznesy chwilówkami finansować. No, strasznie kurwa z domu był rzadko, jak już to upijał się jak świnia i czytał felietony Marcina Matczaka. No, coś tam pierdolił pod nosem, że młodzież teraz je na mieście i nie potrzebuje kuchni i że jak wcześniej wstawali i nie grali na loterii, telewizji nie oglądali, no to może by osiągnęli jakiś tam sukces jak on. No, jeszcze coś gmerał, że są roszczeniowi i że mało im 1800 na rękę i umowa na zlecenie. No nie wiem, no. No zero zalet, no. No także, no wie pani.
Okej. Asiu, bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Pozdrawiam cię serdecznie. Uuu, ciąg dalszy czarnego PR-u, co?
Ale masz wtopę, jeśli chodzi o twojego przyjaciela.
Cześć, z tej strony Alternatywki Team.
Ten film to już ostatni Jacex Anniversary Project.
Wszyscy pewnie wiecie, jak wyglądał nasz system wydawania filmów. Jednakże, co również wiecie, ostatni film spóźnił się aż o cały rok.
Nie oznacza to, że kończymy z produkcją filmów. Jednakże zdecydowaliśmy się odejść od corocznego wypuszczania filmów na rocznicę Jacex.
W ciągu tego okresu doszliśmy do kilku wniosków, które chcemy Wam przedstawić w chęci bycia transparentnymi i licząc na Wasze zrozumienie.
Jest to swojego rodzaju prezentacja naszego nowego trybu pracy i pożegnanie się z projektem rocznicowym. Jacex Anniversary Project zmienia się w
Jacex Fan Project.
Tak po prostu.
My rozpoczynamy wakacje od robienia projektów na jakiś czas, ale nie znaczy to, że wszystko ma ucichnąć. Dalej będziemy pracować nad różnymi to projektami, a powiem, że do następnego jesteście zaproszeni. Odbierzcie to jak chcecie. Często zwracacie się do nas z zapytaniem o dołączenie do grupy, czy też o jakiekolwiek informacje na temat rekrutacji. I przyznajemy, że do tej pory nasza grupa była dość zamknięta, więc razem z tym projektem chcemy otworzyć się na Was i rozpocząć oficjalną rekrutację. Na serwerze Jacex Dowóz Wideo znajdziecie formularz, który możecie wypełnić i złożyć swoją aplikację do Alternatywki Team. Mamy nadzieję na owocną współpracę. Dzięki za wysłuchanie i zrozumienie. Alternatywki Team.
Znałem kobietę, a raczej dziewczynę, ładna buzia, duże oczy, trochę skromną minę miała, gdy coś do ucha jej szeptałem jeszcze wtedy. Nie wiedziałem, że to jest. Z ładnymi paniami typuję cały czas, bawiąc się tam chłopakami. Najaranymi facetami na te sprawy. Dobrze wiecie na jakie, kto jeszcze tego nie wie, niech się schowa w krzaki. No i jeszcze noc, wychodzisz z siebie, kolorowe alkohole, jesteś w siódmym niebie, tak tylko ci się zdaje. Uwierz mi, odprowadzę się pod dom, pod same drzwi i na tym kończą się twoje przygody. Całujesz raz i umawiasz się na
Dobry wieczór.
Panie Jacku, panie Jacku, jest środek nocy.
Zdaję sobie z tego sprawę, ale jest pewien problem.
Jaki problem?
Zgubiły nam się pliki do wielkiego rozpierdolu Gothica i trzeba zrobić wszystkie tekstury od nowa.
Aha.
Możesz się tym zająć?
Dobra, dobra. Zajmę się tym, ale dopiero rano, bo muszę się wyspać.
To chciałem usłyszeć.
No, do widzenia, do widzenia. Bycie w alternatywkach to jest serio sporo roboty. Zwłaszcza przez to, że nie było mnie prawie 2 lata. Z powodu, no wiadomo czego. Nie na to się pisałem.
Może kiedyś mówiłem, może nie, ale miałem kamerę, gdy byłem mały, na kasety mini DV, którą mi kupiono na komunię. Cała rodzina się złożyła, żeby mógł mieć tą kamerę. Na której jest nagranie Odpust w Ligowie 2003 oraz różne 2003-2004. Niedobry. Uwolnili cię. Jak długo mnie nie było? Nie wiem, czemu ten
W ułamku sekundy są w Poznaniu. Są na przedmieściach Poznania. Mieli tak zwany klasyczny missing time. Nie przypuszczałem, nie wierzyłem w missing time. Jest missing time. Nie wierzyłem w czupakabrę. Mam nadzieję, że Państwu dzisiaj opowiem o czupakabrze.
Jest! Jest i ona. Zawsze, zawsze jest.
Firma Alternatywki Team, z tej strony Jacek Arbaz. W czym mogę pomóc?
Okej, dobra, od kiedy mianowaliście się niby na firmę?
Kto mówi? Co to za? To ty.
Ciebie też również miło słyszeć, Jacku Arbazie.
To niemożliwe. Zmieniłeś się w dym.
Okej, po pierwsze, nie zamieniłem się w żaden dym, tylko zniknąłem na 2 lata grać w Among Us na Game Boya. Musiałem się jakoś odstresować. A po drugie, z tego co kojarzę, to kazałem Marleonce zastępować mnie podczas tego okresu, więc wyskakujesz ze stolika. Aloha, nara. Dajesz fartucha.
Nigdy nie oddam mojego imperium. Cotygodniowe spotkania inwestorów, prywatny basen tylko dla mnie i osobny basen dla mojego znajomego 5 stóp ode mnie. Karta do przechwytu dla Bartka.
Co?
Osobny basen dla moich.
Karta do przechwytu? Nie, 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 niemożliwe. Okej. Jacex Dowóz Wideo. Okej, to już jest ewidentnie myślenie w czasoprzestrzeni, Jacek. Przejmuję stery.
Nic ci nie oddam.
A to patrz w takim razie.
Ja, Jacek Arbaz, zrzekam się praw do Alternatywki Team. Cholera, tego nie przewidziałem.
No i co? Zatkało kakao. Nie, kurwa, już mi pachnie takim 2009 film.
Mówiłem, że będzie śmieszny filmik.